Dzień dobry, tutaj Artur Puszkarski. Chciałem akurat powiedzieć o dwudziestoleciu Polski w NATO. No tak jak mówię, ja jestem przeciwnikiem NATO i Unii Europejskiej. Ale najpierw porozmaw- najpierw chciałem powiedzieć o tym, jak minęło nasze dwudziestolecie. W wojnie w Afganistanie, w Iraku, chyba w Serbii, dobrze co pamiętam. To była wielka dla mnie, powiedzieć, tragedia, że w ogóle byliśmy tam w NATO. Przypominam sobie faceta, który mówił na manifie czy na proteście tych czarnych protestów, że trzeba zalegalizować aborcję, bo jesteśmy w Unii i NATO. To przedstawiał się jako ksiądz. Nie chcę wiedzieć jakiego wyznania. Ale te dwudziestolecie, w którym są wojska amerykańskie, w którym płacimy więcej niż niektóre kraje, które są w NATO. No, jeszcze inne kraje płacą dużo dla NATO, ale o nich nie będziemy mówić. Dwudziestolecie NATO w Polsce minęło bardzo smutno. Nawet widać, że, bo, że pogoda mówi, że coś jest nie tak. Że, że NATO to jest tylko interes Izraela. Jaki Polski? Wojsko? Że tutaj stacjonują wojska? To jest, to jest żaden, to jest żaden wentyl bezpieczeństwa. To jest nic. Według mnie w Polsce przystąpienie do NATO to jest wielka katastrofa. Nie mamy nic z tego. Nie mamy, żadne, nie mamy żadnego uzbrojenia. Tylko nam dadzą jakieś ochłapy, karakale. A tak to nic. Myślicie, że oni nam pomogą? Wątpię w to. Nie da rady. Ja to przecież znam to. Oni nas zostawią. W tym samym czasie Czechy i Węgry przystąpiły. Też, też myślę, że dla nich to też jest wielka tragedia.
NATO, wojska NATO, które są w Polsce, to one nam nie pomogą. A te dwudziestolecie, to, że przystąpiliśmy w interesie Izraela, Żydów i masonów, to to, że nasi rodacy ginęli za interesy Żydów amerykańskich, masonów amerykańskich, w wielkiej masonerii, to jest tragedią. Mieli, mieli rodziny, mieli wszystko, a zginęli za Izrael. I co ja uważam o NATO? Tak na koniec powiem. Uważam to tak. Ani Unia, ani NATO. Polska tylko dla Polaków.